Siemano, witamy wszystkich w kolejnym odcinku. Dzisiaj lecimy zrobić misję. Misja będzie bardzo fajna, bo będziemy reclaimera na tej misji mieli. Tam mamy coś, jakieś dane odzyskać, potem trzeba będzie go rozwalić, także będzie wybuchowo. Pokażę Wam na początku, gdzie można wziąć tą misję. Pierwsza sprawa to jest taka, że tą misję macie dostępną tylko przy Microtechu i prawdopodobnie przy Crusaderze, ale tego nie sprawdzałem jeszcze, ale z tego co wiem, czy przy Crusaderze też jest dostępna. A żeby ją sobie wziąć, to musicie wejść w zakładkę Personal, Job i nazywa się Seize the Date. I jak będziecie mieli tutaj Black Kita, to znaczy, że to jest ta misja. Poczekajcie, a szerne małpie tą misję. Poszedł share.
Mam, no mam.
Masz? Dobra, w porządku. No to co, my lecimy. Mamy dwa fajne statki. Na tą misję dobrze wziąć jakiś statek z dużym firepowerem. Chociaż tamtego tego reclaimera na końcu, uprzedzając wam, co będzie się działo, to można rozwalić na dwa sposoby. Bo ja kiedyś dawno temu robiłem już tą misję, ale pamiętam, że można było go chyba z kokpitu rozwalić, włączając autodestrukcję, albo właśnie samemu. Małpa, jak możesz wejść, odleć, ja sobie tylko jeszcze zatankuję. Mam nadzieję, że będę mógł. Nie wiem, czy jeszcze raz nie będę musiał siąść. Czekaj.
Musisz na środku pada stanąć. A jak nie ci nie załapie, to spróbuj na drugim.
No. Lecieliśmy tutaj aż z Everusta, to nam trochę paliwa zżarło. Dobra. A, nie mogę nic dotankować. Nie? Muszę na drugiego.
Bliżej, bardziej na środku podejść. Podleć trochę do przodu jeszcze, bo nie na środku stoi.
Ale nie, w sensie mogę włączyć, ale nie ten. Nie chce mi tankowania. Dobra, na tym sobie wyląduję. No, tam będzie trochę latania z tego, co pamiętam, to tam chyba też długi kawałek się leciało w ogóle bez kwantum. Dobra. <clears throat> No, tankujcie, tankujcie. Dobra, jestem gotów. Moja ulubiona.
To jest na MiG L2. Musimy na MiG L2 lecieć.
Wiem, wiem. Czekaj, chcę pokazać, jak się ładnie podwozie chowa. Czekajcie, muszę. Uwielbiam ten statek.
Ja się ustawiam na OM1 jak coś.
Dobra. Żeby w nim jeszcze tylko była widoczność trochę lepsza w tym statku, nie? W tym Eclipsie powiem ci tak słabo wszystko widać. A, ja sobie Tobii nie włączyłem. Dobra, jesteś ustawiony?
No, na OM1.
OM1, no dobra. No, możesz puszczać.
Pociągu? Nie wiem, czy za daleko nie byłem.
Tak, tak. Nie, nie, pociągnął, pociągnął. No, ja jestem gotów.
No dopuszczaj, bo ty złapałeś pierwszy.
Dobra. Patrzę, czy gdzieś małpy nie widać tutaj. Nie wiem, z której strony jesteś. Nie widzę cię. Amunicję wziąłeś w ogóle.
Mi się wydaje, że... Tak. Mi się wydaje, że jak lecimy dwoma innymi statkami, to nie ma takiej samej prędkości, żeby się zobaczyć. Tak jak leciliśmy na Avengerami wszyscy, to było fajnie widać.
W sumie racja, bo ja widzę, że cię zostawiam z tyłu teraz. Bo ja mogę się do tyłu obejrzeć, wiesz? I widzę twój znacznik. Ale fajnie wygląda pulpit, znaczy ten cały kokpit. Tutaj w środku, jak ja mam tą flarę włączoną. Bo normalnie tu zwykle jest wszystko czarne, a teraz ładnie podświetlone na czerwono.
Jak w Blade'zie.
No, dokładnie. Ciekawe, jakby się na dwóch joyach latało. I na pedałach tą grę. Ty małpa na czym? Na joysticku i na pedałach?
I napadała. Fajnie się lata. Tak.
Widzisz, tylko ja mam ten problem, że ja siedzę na fotelu. I ja przeważnie siedzę po turecku przy kompie. I nie umiałbym chyba tak. Dobra, dolatujemy. A ile w ogóle płacą za tą misję? Ja nie popatrzyłem. Accepted. Ty, 50 tysięcy.
Daj znać, jak będziesz gotowy.
Czemu mi coś namierzanie wariuje?
No dobra. Czekaj, bo 40%. Dobra.
A to chyba jesteś za daleko.
No już możesz.
Pociągło?
Nie, ale sam skoczyłem.
Co tu trzeba to znaleźć ten skanerem?
Teraz tak, musimy skanerem znaleźć. Gdzieś powinno wykryć go. Dobra, jest. Przed nami 40 km. Niecałe. Ale ty powiem ci, zarąbisty skaner ma ten Eclipse. <coughs> Przepraszam. Normalnie chyba byś jeszcze go nie złapał, nie?
Ja go łapię. Reclaimer jest duży, to z daleka widać.
O, a to też może być.
Ja mam zasięg około 30 km. Z tego, co tu ekran pokazuje.
A w którym miejscu ty to wyczytujesz? Że to kilometr.
Tam, gdzie masz power, są... Nie wiem, czy są kilometry, to Ojczulek mówił, że to przybliżone będzie gdzieś.
Aha. Nie widzę cię.
Ja lecę w stronę celu. Jestem 30 km od celu.
No ja też, ale... A, tam jesteś, dobra. Czekaj, bo ja tu na te skały muszę uważać. Bezwolnie, bo tu się robi gęsto. Dobra, hamuj, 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 hamuj. Jest diabeł. Nie strzelaj czasem do niego. I nie przywal w niego. Jeszcze trzeba zaparkować koło tego, koło śluzy. Taki malutki się wydaje, nie?
Ja to się zaleciałem 5 km. Musiałem wyhamować.
No wiem. Widziałem.
I to będzie przylatywało jakieś wsparcie na tej misji? Dla niego?
Wiesz co, z tego co wiem, to chyba nie. Patrzę gdzie... A, tu ma z boku, dobra. Gdzieś tu miał z boku śluzy. Z tyłu za tymi miał. Tu jest śluza, dobra.
Światła wyłączę. Podlecieć w miarę blisko. Pamiętaj, jak będziesz zostały silniki podłączyć. Tak, ja się spróbuję do niego przykleić. Dobra, bliżej nie. Wyhamuj. Dobra. Silniki wyłączone. Na tarczę przełączmy. Wysiadamy. Pa, jak się przykleiłem. Nawet nie będzie mnie widać. Gdzie ty jesteś? Aha, tu. Jaki plan? Na grubo, nie? Nie, kurde, tłumików nie mamy.
Ja mam na pistolecie.
O, nawet pistoletu nie mamy. Dobra, najpierw musimy znaleźć tą kartę. Ona gdzieś jest chyba tutaj. Pilnuj lewej. Jest. Dobra, dwóch leży. Mam kartę. O,
Tutaj sypialnia czysta. A to? Dlatego się nie otwiera.
nie chcę wziąć karty. Czekaj, bo mi karty nie chce wziąć.
A to masz kryptokej czy jakieś inne? Są prysznice czyste.
Poczekaj, poczekaj, poczekaj chwilę, bo ja muszę tą kartę założyć na siebie. Dobra, założyłem. Jak się włączało to kółko z tymi?
Wstrzymujesz 2, 4 albo któryś z tych guzików.
Aha, dobra. Ale nie mam jej tej karty tu.
Kuchnia czysta.
Czekaj, czekaj, czekaj. Czekaj na mnie. Nie mam tej karty. Nie wiem, gdzie ją wsadziłem.
Patrzę, czy gdzieś nie mam jej założonej na sobie, ale nie mam jej.
Ja widzę, że masz. Nie ruszaj się.
Gdzie ją mam?
Na pasku. Wciśnij, nie wiem, ten guzik, co jest od tego, od Medpena. Czyli przytrzymaj, nie wiem, czy to jest B, czy C. Nie, od Medpena, nie od Medgana. I przytrzymaj ten guzik, co bierzesz w nim Medpena.
A, dobra. No faktycznie, dobra. Dobra. No widzisz. Rzadko to używam, powiem ci.
Ja tak samo.
Przeszukałeś ich?
O, ja to mogę wziąć? A, nie można, ale lipa.
Co?
Do tego Star Runnera, co tu leży, patrz.
Kurde, też bym chciał.
Ja mam misia, ale Cutlassa.
Czy oni tu coś mają ciekawego? Nic nie ma ciekawego. Aha, tutaj patrz też dużo po stołach, po takich rzeczach, bo jest dużo znajdziek różnych. Byłeś tu w kuchni?
Tak, czysto.
Pozabierałeś wszystko ze stołów? Ale syf zostawił.
A nie.
Idzie. Ja tu czysto.
O, pirat idzie.
Dobra.
Nie żyje.
No jak już też tam postrzeliłem.
Coś można było zabrać? Ja nie widziałem.
No tutaj na stole powinno leżeć jakieś znajdźki.
Nie widzę.
Nie wiem, czy w dobrą stronę idziemy. Idziesz ze mną? Mapa.
Tak, idę, tylko z tyłu trochę jestem.
Dobra, dobra. Czysto.
Zejście na mostek. Tutaj. A, przyblokowałeś.
No wiesz, posprawdzamy, czy gdzieś nie będzie jakichś znajdziek, nie? Tam jest do tureta wejście, ale też by się przydało tam sprawdzić.
Tu jest na dół zejście.
Ale chodźmy w drugą stronę.
Tam była...
Chodź najpierw w drugą stronę. Chociaż w sumie nie. Dobra, chodź ten. Sprawdzimy w ten kokpit pilota, bo myślę, że lepszym i fajniejszym widowiskowo rozwiązaniem będzie po prostu rozwalić ten statek z naszych statków, a nie włączać autodestrukcję, nie? Chłopie, zawału bym dostał. Myślałem, że zjeżdża ten tą windą.
Dobra, czysto. Dobra, tutaj jest wszystko czysto, możemy wracać. O, się zakręciłeś.
I gdzie tą kartę wsadza?
Chodź, musimy na tył statku pójść i się dostać na platformy tam, gdzie jest ta rozładunkowa. Klikaj tam do góry. Bo ta winda nie zjeżdża na te poziomy, wiesz? I tą drugą windą.
Na samym końcu było.
No. Tu byłeś?
Nie chyba.
Tu nic nie ma. Dobra, powoli, powoli. Nie, nie, nie goń. Tu są śluzy. Dobra, chodź do windy. Będzie dużo strzelania teraz. Nie pamiętam, który poziom. Reprocessing? Processing? Nie wiem.
Serwer to chyba na processing będzie.
No, tak mi się wydaje.
Kto wie.
Tak, tutaj. Tu uważaj, jest na pewno u góry i na dole. O, dźwięku nie mam. Zbugował się dźwięk. Dobra. Zwróć uwagę, czy tam u góry nie ma gdzieś. No nie widzę ich. Ale dźwięk coś się rozwalił. Nie ten.
To jest chyba komputer jakiś, nie wiem, czy to o tego chodzi. Jest tu.
Wiem, że jest.
Jeszcze jest tu jeden.
U góry gdzieś powinien być jeden.
Dobra, ubity. A u góry nie widzę.
Na pewno jest.
Da się tam wejść jakoś?
Na pewno jest gdzieś u góry. Dobra, czekaj, ja tą kartę wezmę.
A tutaj.
Nie przyjęło mi karty. Dlaczego? Nie, przyjęło, dobra. Przyjęło, przyjęło. Destroy. No i widzisz, teraz mamy zadanie, mamy rozwalić. Ale ja bym najpierw go przelutował, nie?
No to możemy go wyczyścić.
Czekaj, tu broń miał w miarę fajną. Nie to, co on mi wziął. Kurde, jeszcze tą skrzynkę rzuciłem, dobra. A, dobra, jakiś. Musiałem skrzynkę podnosić, tu zaraz gdzieś znajdę. Ale fajnie zrobili to, nie? Tutaj po... się...
Fajny reclaimer, no.
No, jak się fajnie tutaj.
Taki niestandardowy dość. O, tu też ma ten leży na...
Baza wypadowa jakaś ich taka.
O, tu jest nawet ten, kebab.
Bierz kebaba, ja znalazłem broń fajną.
Albo to.
Powiem ci, przez ten heavy armor ja nie mogę trafić tu w nic. O, okej. Dobra.
Tu jest czysto. Rozejrzałem się dobrze.
Dobra. To jedziemy piętro wyżej. Ale windy nie ma.
Tu jest to. To jest to? Nie.
To jest to.
O.
Dobra. Cargo hold.
Podobał mi się magazynek bez animacji w ogóle, tak przeskoczyło tylko.
No, buguje się, powiem ci, buguje się. No tu już chyba nikogo nie będzie, ale lepiej sprawdzić. Ło, tu jest klimat. Czysto. Może tu coś jest? Nie ma nic, nie? Pusto.
Wygląda jak jakiś kawałek drona.
Słuchaj, wiertarkę znalazłem. Ściały i Game Boya. Nic tu nie ma.
O, o.
Co żeś znalazł?
Weszłem w tekstury.
No co ty gadasz?
Małpa.
XD. Utknął.
<laughs> Furixa się bawisz?
Tak.
<laughs>
Już stąd nie wyjdę chyba.
No coś ty. Gdzie ty jesteś?
Kurde. W teksturach. Wlazłem w jakąś tą na dole. W jakiś tunel i mnie wrzuciło w teksturę. Już nie wyjdę.
No próbuj gdzieś tam, może którędyś wyjdziesz. Kurde, ja nawet nie mam jak ci pomóc, bo co ci zrobię? Traktor beamem cię nie przestawię.
To zrobimy tak, że ja po prostu się wyloguję, a ty rozwalisz sam już tego.
A jakby szybko się przelogował?
To może mnie na Everusie wywalić.
No to próbuj, jak nie ma i tak nic innego do... Próbuj, próbuj, może cię zrespi w kosmosie po prostu.
Albo w statku moim.
Albo w twoim statku, no. Ty, tu jeszcze jakaś... A nie, tu byłem, to jest ta serwerownia. Twojego statku nie ma. Nie ma statku twojego, małpa.
Czy go cofa jak robiłem, zrobiłem reloga.
Ty, no to dawaj, leć do mnie, ja poczekam tu na ciebie. Co, będziesz leciał?
Na razie jestem w ekranie wczytywania, czekaj.
Dobra. Jaki kontakt?
To się wytnie.
No to tak, to się wytnie, no.
Dobra. Ja też będę w niego strzelał.
Dobra, małpa dotarł do nas. <laughs> A już kaliber też wziął duży, widzę. To ja muszę się odsunąć. Czekaj, czekaj. Na jakąś odległość. Too close, too close. Ciągle mam too close. Chcę w rakietę w niego puścić, wiesz?
Rakiety z dalsza musisz chyba.
No wiem właśnie, już jestem pół kilometra.
Chyba musisz mieć za 2 km co najmniej.
Nie. Czekaj, czekaj.
A mogłeś z bliska strzelić na pałę. W sumie.
A mogę tak?
Możesz, chyba tak.
To mam 3 rakiety tylko. To żeby też mnie nie uszkodził jak ten. Okay. Pytanie, jak ta rakieta pójdzie. No dobra. Próbujemy? Uwaga. Odpalam.
Uuu, ale bisło.
Ło, niewiele brakło.
Trochę krzywo. To teraz masz ten, jak się przycelować dobrze.
Czekaj. Powinno być ok. Dobra, uwaga. Ole, pięknie walno. <laughs>
Jeden strzał, jeden trup.
Ma moc, nie? Patrz, reclaimera na raz. Reclaimera na raz. No i to tyle. Misja zrobiona.
Czekaj.
50 koła ci wpadło?
Nie wiem, bo byłem na trzeciej osobie. A ja w ogóle miałem misję teraz wziętą? Chyba nie miałem teraz wziętej, zapomniałem ci powiedzieć, żebyś mi szarnął. Albo miałem?
Ja nie wiem.
A tam nieważne. Mi nie potrzeba hajsu.
50 koła. No dobra, to dziękujemy bardzo. Zapraszamy do innych filmów. Łapkę zostawcie, nie? Cześć.